Witamy w pierwszym odcinku z serii naszych comiesięcznych filmów dotyczących porad, jak efektywnie korzystać z naszej platformy. Nasze filmy będą zawierały podpowiedzi i wskazówki, które pomogą Ci w pełni wykorzystać potencjał systemu Webfleet. Na początek lokalizacja na mapie. Chcesz sprawdzić, czy wybrana przez Ciebie lokalizacja została odwiedzona przez pojazdy z floty? Użyj funkcji Lokalizator pojazdów dostępnej w interfejsie użytkownika na mapie. Wskaż interesującą Cię datę, aby uzyskać informacje na temat pojazdów, które pojawiły się w tym miejscu. Aby poznać inne funkcjonalności naszej platformy, już dziś zapraszamy do obejrzenia kolejnego filmu z serii, który pojawi się niebawem.